Przemyślenia z hamaka. Tajemnica. Na ile mój umysł chce znaleźć odpowiedź na wszystko, bo chce mieć poukładane. Bo <clears throat> dla umysłu, żeby dojść do C, to trzeba zacząć od A i przejść przez B. <clears throat> A może ten świat nie ma sensu takiego, jaki by umysł chciał, żeby miał. Może ten świat działa według zupełnie innych praw. Na pewno ten świat działa według zupełnie innych praw, niż umysł by chciał. Lękowy umysł, który chce, żeby do C dochodziło się od A przez B i żeby to było pewne. <laughs> Najlepiej, żeby to było pewne. Na ile doszukuje się sensu w śmierci, na ile doszukuje się sensu w życiu każdego, zamiast być obserwatorem z taką otwartą ze zdziwienia buzią, który ogląda ten świat, nie doszukując się sensu. Na dziś, kiedy patrzę na moją przeszłość, pisząc książkę, kiedy zrobiłem sobie linię czasu i to wszystko jakoś tam układam, to też widzę, że chciałbym to jakoś mieć poukładane. I że jedno wynika z drugiego i że w związku z tym, że byłem z domu przemocowego, to, <clears throat> to na przykład teraz mogę odrzucać wszystkie wartości, które przeszkadzają mi być, stworzone przez umysł wartości, które przeszkadzają mi być w duchowości. Czy to rzeczywiście tak jest, czy ja się tego tylko dopatruję po to, żeby ten sens, yy, no właśnie, żeby nakarmić umysł sensem czegoś, co tego sensu umysłowego zupełnie może nie mieć.
Mogę cieszyć się tym życiem, patrzeć na nie bez szukania sensu. I wtedy rzeczywiście jest chyba tak, taki widzę sens, że miłość, która jest we mnie, może odzwierciedlać się w tym świecie i mogę ją tam widzieć i dawać i nie oczekiwać, że do mnie wróci, bo ona płynie cały czas, ona nie ma wracać. Rzeczywiście jest jak deszcz. I ja ten deszcz mam zaakceptować i przyjąć, że on właśnie taki jest i może nie mieć sensu. Gadam bez sensu. I o to chyba chodzi. Żeby stanąć w końcu przed tajemnicą i powiedzieć: wow, to jest po prostu tajemnica dla ludzkiego umysłu. Nie do mm, zbadania, nazwania, opisania, ale może być cudem. I jak to dziecko, które jeszcze nic nie rozumie na szczęście, które nie zostało zakażone nazwami, że to jest drzewo, to jest kot, to jest mama, tylko wsadza łapę w błoto i patrzy, jakie to jest cieknące i, i wkłada to do ust, bo chce sprawdzić, jaki to ma smak. I to jest to, co mam robić. Degustować piękno tajemnicy, które jest, które jest, które się przejawia na tyle różnych niepięknych często, przez umysł przefiltrowanych zdarzeń, zachowań, hmm, historii. Tak, ale zachwycać się tym mogę wtedy, kiedy wyłączę ocenę, czyli kiedy rzeczywiście wyjdę znowu z umysłu i będę w takim samoświadomym stanie kontemplacji nad światem.
I wtedy moja miłość będzie też odzwierciedlała się w tym świecie, w jego pięknie i wracała do mnie w odbiciu od tego świata. Miłość zawsze jest, zawsze krąży. Ona nie jest za coś, ona nie jest w związku z czymś i z kimś, tylko po prostu jest. A ten świat ma pozostać zagadką. Coraz bardziej mi się ta książka układa. Coraz bardziej wiem, co chcę dać światu, jaki przekaz chcę dać światu, który to przekaz ma być taki tylko mój, tylko Pilewskiego, tylko osoby, która przeszła sobie taką ścieżkę przez życie, jaką ja przeszedłem i nie ma być żadną największą mądrością, ale ma być nadzieją dla każdego z was, bo rzeczywiście nawet, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, że nawet jeżeli moje ciało, umysł jest tak pouszkadzane w związku z traumami, w związku z nie wiadomo jeszcze czym, że nie będzie takiego przepływu energii, jaki Bóg dał każdemu człowiekowi, tak jak Jezusowi, <clears throat> to ja zawsze mogę zająć stanowisko wobec sytuacji, która mnie spotyka, albo wobec tego, jakie samopoczucie w tej chwili mam. Zawsze mogę zająć stanowisko, zawsze mogę wyjść z tego umysłu, popatrzeć na to, zaakceptować, że tak jest i pozostać w tej kontemplacji, miłosnej kom- kontemplacji tego dnia, tego mnie, tego bólu czy tej radości, która zawsze jest przejściowa i jedno i drugie. I tu jest spokój. To jest ogromny, potężny spokój, do którego dostęp chcę wam pokazać, że wszyscy macie. Jakkolwiek by wasze życie nie wyglądało, jakkolwiek by wasze cierpienie nie wyglądało, czy wasza radość by nie wyglądała. Zawsze jest ten obszar spokojnej, akceptującej, obserwującej to wszystko istoty, ducha, czyli ciebie. A cała reszta, dlaczego to tak się pokręciło w moim życiu, czy w życiu innych ludzi, czy poukładało, bo nie u każdego się pokręca, u niektórych się układa. To jest ta tajemnica, którą ja niekoniecznie muszę zgłębić.
No. Tajemnica. I akceptacja tej tajemnicy. Taki temat na dziś. Dobrego dnia.